Czy wiecie, że w powiecie płockim działa, osiem, działają osiemdziesiąt dwa koła gospodyń wiejskich i sto szesnaście jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych? O rozwoju lokalnym i ciekawych inicjatywach mieszkańców opowie nam starosta płocki Sylwester Ziemkiewicz.
Dzień dobry, pani redaktor, witam państwa bardzo serdecznie.
Kiedy po raz pierwszy zauważył Pan, jaką moc i energię społeczną mają mieszkańcy naszego powiatu?
Ja myślę, że tak naprawdę to gdzieś się zaczęło te blisko dwadzieścia lat temu, jak rozpoczynałem swoją drogę samorządową, ponieważ od samego początku, a zaczynaliśmy to w tym momencie, kiedy nasz kraj wchodził do Unii Europejskiej i zaczęliśmy aktywizować oddolnie w ramach różnego rodzaju stowarzyszeń lokalną społeczność, to zauważyliśmy wspólnie z Mariuszem Bieńkiem między innymi wieloma osobami, które zaczynały wtedy swoją działalność samorządową, jak ogromna moc tkwi właśnie w mieszkańcach i u całej takiej idei naszego działania było to, że to właśnie mieszkańcy potrafią się świetnie organizować, a wystarczy po prostu stworzyć jak najlepszą przestrzeń do tego i dać im pewnego rodzaju instrumenty, wsparcie, żeby mogli robić dużo dobrych rzeczy. I myślę, że to wtedy ja przynajmniej zauważyłem, jak jest ogrom, jak ogromna moc tkwi w naszych mieszkańcach, zarówno tych mieszkańcach, którzy mieszkają w gminach, jak i też w całym powiecie płockim. I na tym od zawsze opierałem swoją działalność samorządową, aby wspierać tych mieszkańców i dawać im możliwości do tego, aby mogli się wykazać.
E, mieszkańcy powiatu, jak widać, to bardzo kreatywni ludzie i jak samorząd może wspierać tą kreatywność i, i te ich inicjatywy, które proponują?
No właśnie tak, jak pani wspomniała na początku, pani redaktor, że w powiecie płockim jest sto szesnaście ochotniczych straży pożarnych, jest ponad osiemdziesiąt kół gospodyń wiejskich i tych organizacji pozarządowych, można powiedzieć, w innej formule jest też bardzo dużo, ponieważ są i kluby sportowe, stowarzyszenia, są organizacje mniej formalne czy bardziej sformalizowane, jak rady sołeckie i wiele, wiele jeszcze innych. Dlatego myślę, że taką rolą samorządu jest to, aby starać się szukać różnego rodzaju formuł wsparcia i cały czas w pewien sposób kreatywnie do tego podchodzić, może nawet nie szablonowy, aby, aby móc po prostu wspierać te wszystkie inicjatywy. I my jako samorząd powiatowy mamy kilka takich instrumentów, z których korzystamy i w każdym roku staramy się pomagać naszym mieszkańcom i dawać im do tego te możliwości, aby mogli robić to, co umieją najlepiej, czyli po prostu funkcjonować w ramach tych organizacji pozarządowych i robić wiele ważnych lokalnych przedsięwzięć. Między innymi mamy program wspierania ochotniczych straży pożarnych, który każdego roku jest ogłaszany i tu jest ogromne zainteresowanie druhów strażaków z powiatu płockiego. Mamy program wspierania klubów sportowych i stowarzyszeń i są to działania dotyczące sportu, jak i też rozwoju kultury na terenie powiatu płockiego. Mamy bardzo potrzebny i bardzo pożyteczny program Działaj Lokalnie, który od kilku lat funkcjonuje w powiecie płockim i można powiedzieć, że jest to taki ewenement w skali kraju, ponieważ jest to Przedsięwzięcie realizowane w partnerstwie samorządu powiatowego wraz z Fundacją Fundusz Lokalny Młodzi Razem. Jest to organizacja powiązana z Polsko-Amerykańską Fundacją Wspierania Inicjatyw Lokalnych i w ramach tego my przeznaczamy określoną pulę środków na to, aby właśnie te najbardziej ciekawe inicjatywy lokalne, które tak można powiedzieć wprost wyzwalają tę energię społeczną, otrzymały dofinansowanie, aby otrzymały grant i aby można było je realizować. I co roku około czterdziestu takich inicjatyw jest wspieranych przez powiat płocki, czterdziestu naprawdę bardzo pożytecznych, fajnych przedsięwzięć, które integrują lokalną społeczność, ale też w efekcie powstaje bardzo dużo pożytecznych, potrzebnych rzeczy dla mieszkańców. Ale to, to są takie tylko niektóre przykłady, ponieważ mamy też taką formułę honorowy patronat, która jest no już całkowicie otwarta i tu ja zawsze zapraszam wszystkie aktywne grupy z terenu naszego powiatu, które mają jakikolwiek pomysł na to, co zrobić u siebie w miejscowości, do rozmowy. Siadamy przy stole i uzgadniamy, jaki jest pomysł, co możemy zrealizować, czym my możemy pomóc i w ramach tego honorowego patronatu ogrom różnych bardzo ważnych inicjatyw, czy to dla seniorów, czy dla młodszych mieszkańców, czy dla wędkarzy, czy dla piłkarzy, czy po prostu dla jakichkolwiek aktywnych grup jesteśmy w stanie wesprzeć i to jest naprawdę piękne, bo to pokazuje, jak mamy silne, aktywne społeczeństwo, które chce dużo dobrego robić. Ale są też i pomysły na przyszłość, bo myślę, że w najbliższych dniach już uda nam się podpisać porozumienie z Wisłą Płock, zarówno z S P R, jak i z S K F-em. Mam tu na myśli piłkę ręczną i chcemy utworzyć taką powiatową Akademię Piłki Ręcznej. I w ramach tego projektu będziemy chcieli dojść do porozumienia z gminami, tak aby finansować zajęcia z piłki ręcznej dla młodzieży z terenu powiatu płockiego, a później ta młodzież będzie brała udział w rozgrywkach zorganizowanych, które organizuje S K F pod patronatem też i S P R-u, a mam tu na myśli Mini Handball Ligę Płocką, po to, aby ta piłka ręczna, która można powiedzieć jest takim naszym dobrym, wielkim, jeżeli chodzi o Płock, o powiat płocki, jest takim naszym lokalnym sportem najważniejszym, po to, aby jeszcze bardziej wychodziła w powiat płocki, aby ci młodzi mieszkańcy mogli z tego korzystać. Myślimy również o tym, aby w przyszłym roku uruchomić program wsparcia K G W, ponieważ tak jak od samego początku tej rozmowy podkreślaliśmy, tych K G W jest bardzo dużo i jest naprawdę z każdym, dokładnie, z każdym dniem, z każdym tygodniem przybywa.
Cały czas przybywa.
One pięknie nawiązują do tych wspaniałych tradycji K G W z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych ubiegłego wieku, ale też te tradycje łączą z nowoczesnością, czyli jest tam ogrom nowych pomysłów bardzo ciekawych i chcielibyśmy stworzyć program dedykowany tylko dla K G W, ponieważ widzimy, że jest to też ogromny potencjał społeczny. Także takie są pomysły i mam nadzieję, że od nowego roku uda nam się coś takiego uruchomić.
Czy mieszkańców powiatu płockiego trzeba jeszcze jakoś pobudzać do tego, żeby działali, czy raczej to idzie sam, samo z siebie, że sami z siebie chcą działać i chcą robić coś ciekawego w swoich miejscowościach, w swoich wsiach?
Ja myślę, ja myślę, że mieszkańcy powiatu płockiego są naprawdę tak wspaniałą społecznością, tak odpowiedzialną, tak świadomą i silną społecznością, która sama chce robić dużo dobrego. I to pokazuje, że my naprawdę jesteśmy takim społeczeństwem obywatelskim, jeżeli chodzi o powiat płocki, ponieważ mieszkańcy sami chcą dużo robić, sami się aktywizują, sami mają ogrom pomysłów i ja to często podkreślam, że wystarczy, żeby ta sfera samorządowa, czy, czy może nawet rządowa, tylko dała pewną przestrzeń. Dała pewną przestrzeń, dała, dołożyła małą cegiełkę, a mieszkańcy sami zrobią dużo dobrego. I myślę, że najlepszym przykładem tego, jak wspaniali są nasi mieszkańcy, to były te ostatnie lata, trudne lata, bo przecież to była i pandemia, i zagrożenie wojenne, gdzie to mieszkańcy sami szyli maseczki, sami zbierali dary, sami organizowali i nadal organizują challenge czy różnego rodzaju akcje pomocy dla potrzebujących dzieci. Tak? I to pokazuje właśnie, jaka ogromna siła drzemie w naszych mieszkańcach i to też pokazuje, że bardzo są potrzebne może na pierwszy rzut oka takie mm, mm, takie no, bardzo codzienne wydarzenia, jak jakieś pikniki, festyny, integracje, bo to buduje takie poczucie właśnie siły jedności w naszej społeczności i w momentach kryzysowych, takich jak właśnie wojna, ta społeczność wtedy potrafi się sama zorganizować, potrafi pomagać. Ja po raz pierwszy zauważyłem to w dwa tysiące dziesiątym roku. Wtedy jeszcze jako taki młody samorządowiec pracujący od kilku lat w urzędzie gminy, my w tej miejscowości, w której mieszkałem, zaczęliśmy, sami mieszkańcy wyszli z taką inicjatywą, zaczęliśmy zbierać dary dla terenów dotkniętych powodzią, bo to była ta powódź, która dotknęła lewobrzeżną, lewobrzeżną część powiatu płockiego i wtedy naprawdę w sposób wspaniały mieszkańcy sami się zorganizowali, zorganizowali transport, przywozili dary bezinteresownie i, i to mi wtedy tak uświadomiło naprawdę, jak ogromna moc drzemie wśród mieszkańców.
Mhm. dwa tysiące dziesiąty.
I wystarczy naprawdę tylko coś malutkiego w pewien sposób, taki mały impuls wsparcia, mała cegiełka, czy to finansowa, czy, czy, czy taka organizacyjna, która daje im jeszcze większego powera do tego, żeby robić, realizować te wiele wspaniałych pomysłów, jakie mają, ale naprawdę wszystko zaczyna się oddolnie i, i to, co jest najlepsze w naszym kraju, to ja uważam, że właśnie buduje się oddolnie, czyli sami mieszkańcy wychodzą z inicjatywami, z pomysłami, chcą coś robić, a my po prostu powinniśmy tylko stworzyć odpowiednią przestrzeń do tego, aby mogli te swoje pomysły realizować.
Wracając do K G W, od których zaczęliśmy, to niebawem dożynki powiatu płockiego. Między innymi po raz pierwszy będzie tam jarmark kół gospodyń wiejskich. Czego jeszcze mogą spodziewać się mieszkańcy?
No właśnie, dożynki powiatu płockiego już trzeciego września w gminie Radzanowo. Po raz pierwszy w historii istnienia powiatu w gminie Radzanowo. Wspólnie z samorządem gminnym, wspólnie z panem wójtem Piotrem Jakubowskim organizujemy te dożynki i serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców powiatu płockiego i nie tylko do tego, aby właśnie wziąć udział w tych W tym święcie plonów, tradycyjnym powiatowym święcie plonów, który jest taką największą naszą imprezą powiatową i jak zwykle jest to oczywiście okazja do tego, aby podziękować rolnikom za tegoroczną pracę, za tegoroczne plony, ale tak naprawdę ja uważam, że jest to okazja do tego, aby podziękować wszystkim mieszkańcom za to, co robią każdego dnia, ponieważ w tych dożynkach bardzo aktywny udział wezmą właśnie zarówno koła gospodyń wiejskich w ramach tego jarmarku. To jest po raz pierwszy organizujemy taki jarmark, na którym każde z K G W z powiatu płockiego będzie mogło wystawić swoje stoisko i poczęstować mieszkańców ziemi płockiej i gości tym, co mają najsmaczniejszego, najlepszego. Ale też bardzo aktywnie w tych dożynkach biorą udział druhowie strażacy, biorą stowarzyszenia, kluby sportowe, bo akurat ta część, można powiedzieć, uroczystości oficjalna i też ta potem rozrywkowa odbędzie się na boisku sportowym klubu Polonia w Radzanowie. Także można powiedzieć, że te dożynki to jest wielkie święto całej społeczności powiatu płockiego, a dla nas, dla samorządowców, najlepsza okazja, aby podziękować mieszkańcom za to, co robią i w tych kryzysowych sytuacjach, ale też za to, co robią na co dzień, ponieważ w taki wspaniały sposób budują nasze silne, świadome społeczeństwo obywatelskie na ziemi płockiej.
To teraz jeszcze trzy pytania z szybkimi odpowiedziami. Inicjatywa, która najbardziej zaskoczyła mnie pozytywnie, to?
Nie jestem w stanie tego wymienić. Jest ogrom wspaniałych inicjatyw, każda jest inna, każda jest wyjątkowa, każda jest niepowtarzalna i robiona przez wspaniałych ludzi, także na pewno nie wskażę jednej, która jest taka no, mega wyjątkowa, ponieważ wszystkie są rewelacyjne.
Gdybym miał nieograniczony budżet, to?
Gdybym miał nieograniczony budżet, to wyremontowałbym wszystkie drogi w powiecie płockim, wybudowałbym ścieżki rowerowe i przeznaczył e, ogromną pulę pieniędzy właśnie na to, aby wspierać mieszkańców e, przy tych ich wspaniałych pomysłach, e, jakie zgłaszają każdego dnia.
Moja ulubiona potrawa przygotowana przez Koło Gospodyń Wiejskich.
E, to jest kartoflak. Wspaniała potrawa, której wcześniej może często nie, nie miałem okazji próbować, natomiast K G W robią wspaniałe kartoflaki, niepowtarzalna, tradycyjna potrawa, którą polecam, między innymi na dożynkach powiatowych trzeciego września w Radzanowie.
Dziękujemy serdecznie za rozmowę. Do zobaczenia na dożynkach trzeciego września.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję państwu.